I zobaczcie, jak dzisiaj wygląda live w nowej scenografii.
Na tego, co było. No dobra, niech sobie będzie. Więc zaczynamy wykrajanie ciasteczek.
Mamy już studio, mamy już studio, mamy już lampy telewizyjne, także już jedna z telewizji nas tutaj wspomogła lampą, więc będzie już niedługo ten serial na niebieskim ekranie.
Może gwiazdeczki pierw? O, gwiazdeczkami. Proszę bardzo. I mamy tutaj niebieskim ekranie. I oczywiście robimy live'a na TikToku.
Izabela w swoim żywiole.
Dynię, tak jak widzicie, ja wycięłam. To już tutaj widzieliście na poprzednim filmiku. A ja teraz będę takie gwiazdeczki wycinać. To jest ciasto kruche. Jak chcecie przepis, to oczywiście jak się zastanowię, to Wam powiem. Tam było na pewno dwieście gram masła, gramów, gramów, bo też mnie tutaj e, ładnie tak poprawiacie, że się mówi gramów, a nie gram. Więc dwieście gramów masła
A Izabela, dla kogo te ciasteczka?
dla Rusia e, mojego, dwieście gramów ciasta.
Dla którego? Tego najwspanialsze, najwspanialszego?
Tak, tego najsłabiej. No i popatrz, wybijasz mnie. trzysta siedemdziesiąt czy dwieście siedemdziesiąt gramów mąki?
Dobra, nie przeszkadzamy już, nie przeszkadzamy.
trzysta siedemdziesiąt, tak, trzysta siedemdziesiąt gramów mąki.
Tak to wygląda od tyłu.
Tutaj w ogóle nie ma cukru, yy, znaczy cukier jest. dwieście gramów cukru, ale ja dałam...
A tak wygląda live, tak wygląda live. Są komentarze, trzeba odpowiadać.
Poczekaj, Jarek. Zaraz, jak Arkadiusz skończy tutaj nagrywać, to ja wam powiem cały przepis.
Ja już kończę, już kończę.
Ja się skupię. Ja się po prostu skupię i ja wam powiem cały przepis na...
Izabela się nawet potrafi skupić.
Na właśnie. A ty znowu mnie tam obgadujesz, tak? Za kamery. E, kochani, robię ciasteczka te kruche. Takie po prostu kruche ciasteczka. Bez żadnych polep, bez niczego. Tylko y, będę smarowała jajkiem z odrobiną mleka, roztrzepałam, żeby nie były takie niebłyszczące.
Przyjaciel patrzy, czy dobre ciasteczka robisz.
E, tak, to jest jak... A słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, jak damy tej dyni na imię. Wybieramy imię dla dyni. Może wy też będziecie mogli coś tutaj mi powiedzieć. Dawajcie znać w komentarzu, niech ta dynia ma swoje imię.